Kaletnikiem zostałem, bo mój ojciec jest mistrzem kaletnictwa, mistrzem rymarstwa. Przygodę z kaletnictwem zacząłem, kiedy wybrałem szkołę o profilu kaletniczym. Praktykę zdobywałem w firmie mojego ojca. Po szkole zaczęliśmy z ojcem pracować w swojej firmie. Kaletnictwo no to są torebki damskie, no to bardzo lubię projektować, lubię wykonywać pierwowzory. Całe życie się człowiek uczy. Wchodzą nowe maszyny, wchodzą nowe materiały. Ja głównie w internecie szukam jakichś nowinek zawsze i dzięki temu jestem tak na bieżąco z tym wszystkim. Paski do spodni można kupić w hipermarketach po 10 zł, ale do nas przychodzą klienci, którzy kupili u nas, noszą powiedzmy pasek 5 lat, przychodzą znowu kupić następny. Cieszę się, że w ogóle u młodych ludzi jest taki zapał do tego zawodu. Z tego co widać, ludzie cieszą się, że ktoś im coś takiego pokazał. To była praca niby taka indywidualna, ale też zespołowa, bo każdy sobie pomagał i to właśnie juniorzy pomagali seniorom, seniorzy pomagali juniorom. Praca, uczciwa praca. Wydaje mi się, że to jest największa wartość, jaka może być. Po prostu jest to taka długofalowa inwestycja.
Bardzo fajne jest to, że są młode i starsze osoby i że mogą sobie rozmawiać między sobą. Trzeba być ciekawym takich działań i chcieć wyjść z domu. I czy to jest młody człowiek, czy starszy tak naprawdę. Można sobie myśleć, że nie ma się czasu albo można zrobić coś innego, ale jak już się wyjdzie z domu, spotka z tymi osobami, to od razu się czuje, że to jest po coś, że coś ci to daje i że po prostu można się lepiej poczuć.
Fach kaletniczy sam w sobie jest trudny, wymaga dużo umiejętności i dużo wiedzy fachowej. No ale wszystkiego można się nauczyć. Bardzo mi się podobało to, że zostali tutaj zaproszeni ludzie, którzy z pasją wykonują pewne rzeczy. Robią to bardzo profesjonalnie i potrafią to bardzo umiejętnie przekazać. Bardzo zaskoczyło mnie, że tak dużo młodych ludzi przyszło na te warsztaty i że chcą wykonywać rzeczy, które w każdej chwili mogą wyginąć.
To, co się lubi robić, no to po prostu sprawia to przyjemność i człowiek się nie męczy. Także traktowałam to jako taką zabawę. Co człowiek, to inne spojrzenie, więc zawsze się można czegoś nauczyć. No myślę, że te bariery to sobie sami stwarzamy. Osoby, które nie chcą się czegoś nowego uczyć czy poznawać nowe osoby, to po prostu same sobie to stwarzają najczęściej.